Witam. Ten obraz licznika pewnie Wam zasugeruje, o czym będę mówił w kolejnym filmie. No, interesują mnie takie rzeczy jak przekręty w rządzie, w klerze. Ogólnie no, sprowadzamy to wszystko do mafii, przestępstw, bandyctwa. No i do, dojdziemy tu do przestępców w białych rękawiczkach. Nowe liczniki energii. Oczywiście jestem świadom, że to, co pokazuję, nie jest pewnie nowym licznikiem, bo już się z nimi dawno temu spotkałem, ale po prostu jakąś tam grafikę złapałem, wrzuciłem, żeby by było widać na miniaturze, o czym będzie film. O tej wymianie już tam troszkę wspomniałem, o bzdurach. Jakoby te liczniki miały stwierdzić, ile pobiera lodówka, telewizor i inne pierdoły. No to jest oczywiście totalna ściema, kłamstwo, bzdura T V P. Bo akurat to się wiązało z programem z T V P. Ale jak tam poszukacie w necie, to poczytacie, że to wszystko dla dobra klientów. Ile razy ja to słyszałem w swoim życiu, że rząd coś robi dla dobra klientów. Bo mówimy tu w sumie o zakładzie energetycznym podlegającym rządowi, czyli Tauron, tak? Jeszcze jest ta Enea, ale to jak pogrzebiecie, to pewnie to samo, taki sam syf jak, jak i ten Tauron. No i generalnie, co te nowe liczniki będą potrafiły? Ano zdalny odczyt ich stanu i to nie tak jak niektóre teraz liczniki pozwalają, że możemy odczytać generalnie do stacji transformatorowej, czyli powiedzmy mamy blok, on ma jakąś stację transformatorową i wszystkie liczniki w tym bloku radiowo można odczytać. Nie wiem, jaki tam jest zasięg, nie interesowało mnie to, bo już ten temat mnie przestał interesować dawno temu. W każdym razie inkasent nie chodzi po takim bloku, gdzie mamy dwanaście pięter, na każdym po, po dziesięć mieszkań, no to zajmuje czas. Nie zawsze każdy jest w domu, no to się sprawa komplikuje. Tylko podjeżdża samochodem, komputer Jakiś tam modem, nie wiem na, na czym to działa, no nie na, na G S M-ie, czy tam jak to woli G S M-ie, tylko tam powiedzmy na czterysta trzydzieści trzy, czy tam coś takiego, czy na dwa cztery giga. No i sobie odczytuję te liczniki do laptopa. Ale nadal ten inkasent, co prawda nie chodzi po mieszkaniach i można, może być mniej tych inkasentów, ale jednak muszą być. No i to jest skuteczne tam, gdzie mamy duże aglomeracje, gdzie są bardzo duże, gdzie są budynki, które mają po kilkadziesiąt, kilkaset rodzin, a nie w jakiejś pipidówie, gdzie blok ma dwadzieścia trzydzieści rodzin. Więc ogólnie pierwszy cel to taki, że będzie można odczytywać to po prostu sobie w zakładzie energetycznym bez względu na odległość. Pomijam fakt, że to jest chory pomysł brać od Chińczyków jakiś chłam, gdzie będą mogli wam wyłączyć licznik, znaczy wyłączyć odbiór prądu zdalnie, jacyś hakerzy. Więc może się zdarzyć, że pół miasta nie będzie miało yy, prądu, bo haker coś zrobił, bo te chińskie badziewia nie mają żadnego szyfrowania, żadnych zabezpieczeń, nie są dopuszczone przez Unię Europejską. No, ale w Polsce oczywiście pewnie ktoś dostał walizkę pieniędzy i dopuszczono, tak, taki, taki chłam, bo to jest na rękę. To nie my zrobiliśmy, tak? Skąd ja to znam? No ale mówmy dalej, o co chodzi w tym wszystkim? Jaki jest cel działania tego, tych wymiany tych liczników? Bo skoro mam na przykład taki licznik, gdzie można go odczytywać zdalnie tam przez tego inkasenta, no dobrze, może chodzi o, o to, żeby było mniej tych inkasentów, czyli generalnie, no okej, będzie mniej inkasentów i czy ta energia będzie tańsza? Nie, nie będzie. Nie wierzcie w to. A zresztą zobaczcie, po wymianie liczników, niech minie tam rok, dwa, trzy, pięć, czy energia potanieje, bo inkasentów można było zwolnić. Nie, energia będzie droższa, a kto w sumie na tym zarobi? Zakład energetyczny, no bo mam, mam mniej pracowników, nie? Proste jak drut. Ale o co chodzi w tym całym przekręcie? Bo to jest przekręt. Otóż trzeba mieć świadomość, że za energię bierną słynne oszustwa, tak? Kupujecie jakiś tam pierdol, co ma, ma wam obniżyć koszty energii. Bazuje to właśnie na energii biernej, za którą nie płaci odbiorca indywidualny. Na razie nie płaci.
I tam wam na bazarze pokazują, podłącza jakiś tam oszczędzać energii. Rzeczywiście pobór prądu spada, ale energii biernej. Więc co to mi daje, że, że energia bierna spadła? Nic. Może da za, nie wiem, dziesięć dwadzieścia lat, ale teraz wam nic nie daje, tylko się naciąg- daliście naciągnąć. Poza tym y, korekcja mocy to nie jest jeden kondensatorek w jakimś tam urządzonku. To są dość skomplikowane systemy, które na bieżąco analizują współczynnik mocy i dostosowują y, obciążenie pojemnościowe lub indukcyjne, aby wyrównać tak zwany cosinus phi, czyli właśnie tą moc bierną. Jeśli Was temat interesuje, mogę pokazać to jak niejako na żywo, jak to wygląda, jak się to koryguje. I to nie jest tak, że włączę jakiś jeden tam kondensatorek czy, czy dławik i będzie ok. Nie, ponieważ gdy na przykład włączam obciążenie indukcyjne, to muszę to zrównoważyć jakąś pojemnością. Jak to, po, to indukcyjne mi zniknie, muszę tą pojemność odłączyć, czyli to nie jest jedna stała wartość, ona się ciągle zmienia. Jak ktoś widział w dużym zakładzie, jak to wygląda ta korekcja, to są potężne kondensatory, dławiki i, i sterowanie tego wszystkiego. I to na pewno i kosztuje już dwieście złotych. Ale tak, indywidualnie płaci. Ale o dziwo liczniki liczą zarówno energię czynną, jak i bierną. I to zarówno tą, powiedzmy, pojemnościową, jak i indukcyjną. A po co? Skoro się za nią nie płaci, to po co one liczą tą energię? Pomyślcie. Jaki jest cel? No bo może sobie wstawię fotowoltaikę albo, nie wiem, elektrownię wodną i, i będę oddawał energię. Wtedy ta bierna już mogę jako przedsiębiorstwo być traktowany i płacić za nią. Okej, ale mieszkam w bloku. Jak ja mam produkować energię? Gdzie ja te panele sobie założę? Na dachu. Dach nie jest mój, jest wspólnoty, jest spółdzielni, więc to nie jest takie hop. No koła sobie też tam nie zamontuję, czy jakiegoś sensownego wiatraku, czy, czy koła wodnego. Więc po co uszczęśliwiać tych indywidualnych odbiorców licznikami liczącymi energię bierną? I to zarówno tą pojemnością, jak i indukcyjną. Oczywiście daję tu duże uproszczenia, żeby każdy mógł to w miarę zrozumieć.
Sposób, znaczy cel jest prosty. Montujemy te liczniki, obserwujemy przez parę, paręnaście lat, ile tej energii biernej u indywidualnych jest i zastanawiamy się, czy nie dopieprzyć im opłaty za tą energię bierną. A możemy sobie szczytywać z całego kraju bez problemu, bez żadnych inkasentów, którzy musieliby notować trzy wartości zamiast jednej, jak to dotychczas było. No to jaki problem? Szczytujemy do Excela, tak? I bach, i mamy wyniki. I teraz widzimy, ile możemy ugrać na tym dla dobra klientów. Także uważajcie, czy za jakiś czas nie zaczniecie płacić za energię bierną, bo te działania jasno pokazują, że do tego to wszystko się sprowadza, że rząd znowu chce was, wy, wiecie co wy, nie? Eć, ać, kończy się to. No, w necie nic nie ginie, więc ten filmik za dziesięć i za dwadzieścia lat będzie dostępny. No i okaże się, czy to jest prawda, czy ja miałem rację, czy się myliłem. Jak znam życie, to się nie mylę. Po prostu to się już dzieje. To jest przygotowanie do dołożenia kolejnego podatku od podatku. Płacicie za energię i tak jak gdzieś tam wspominałem, wytwarzacie energię i na przykład jeszcze jesteście samowystarczalni. Nie oddajecie tej energii do zakładów energetycznych, to i tak wam dowalą podatek za to, że wytwarzacie energię dla samego siebie, nie dla zarobku, tylko dla siebie. No i to jest główne działanie PiSu, Unii Europejskiej, z tego co widzę, bo, no bo PiS to wiadomo, gada na Unię, ale palec w tyłku im trzyma i to bez wazeliny. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym, jak to odczuwacie. Ja już byłem dziesiątki razy oszukany przez wszelkie możliwe rządy naszego kraju i nie sądzę, żeby to było dla naszego dobra. To jest dla dobra rządu. Żeby nas dalej, jak to się mówi, dy ać. Do zobaczenia, do usłyszenia. Jeżeli Wam się film podobał, oczywiście lajkowanie, subskrypcja, no i najlepiej postawienie kawy, abym mógł kolejne filmy Wam tu prezentować i pokazywać, co się dzieje w świecie elektroniki. Do zobaczenia, do usłyszenia.